Dzień dobry. Niektórzy uważają, że poznawanie historii to proces nudny, pełen dat, które trzeba opanować na pamięć, pełen suchych faktów, nieciekawych wydarzeń, które trzeba zakuć na pamięć. Ja uważam, że poznawanie historii to fascynująca podróż w przeszłość ludzkości. Podróż tę odbywam wraz z uczniami regularnie już od ponad dwudziestu lat, a zdobytym doświadczeniem, refleksjami dzielę się z innymi, publikując książki, artykuły dydaktyczne oraz prowadząc szkolenia dla nauczycieli. Dzisiaj podzielę się z Państwem swoimi pomysłami na kilka lekcji historii ciekawych, fascynujących, z wykorzystaniem podręczników wydawnictwa M A C Edukacja. Będą to lekcje przeprowadzone w szkole podstawowej w klasie czwartej i w klasie siódmej. Zacznijmy od takiego tematu, który realizujemy w klasie czwartej z uczniami z klasy czwartej w szkole podstawowej. Temat związany z przodkami, przodkami uczniów, przodkami ich rodziców też. Temat ten można oczywiście realizować na wiele sposobów. Ja pokażę dzisiaj Państwu swoją propozycję na ten temat. Zajrzyjmy do podręcznika, do klasy czwartej właśnie podręcznika M A C Edukacja. Jak się prezentuje ten temat właśnie na kartach tej książki. No i tutaj możemy od razu zobaczyć, że mamy całkiem sporo fajnych materiałów pomocniczych. Jest taki tutaj wątek do podjęcia przez uczniów, podejmij temat i widzimy tutaj takie polecenie, powiedz, jakich informacji na temat przodków dostarczają nam zaprezentowane pamiątki, które widzimy tutaj po prawej stronie na zdjęciach. No i pytanie, czy w Twoim domu znajdują się takie same lub podobne przedmioty związane z życiem Twoich rodziców lub dziadków? To jest pytanie bardzo dobrze postawione i postarajmy się to pytanie troszeczkę rozwinąć i z tego pytania właśnie stworzyć coś na kształt ćwiczenia, może nawet takiego mini projektu dla naszych podopiecznych. Bo tutaj widzimy, że uczniowie powinni poszukać tych pamiątek po swoich przodkach, porozmawiać z, z rodzicami, właśnie z dziadkami na temat tego, kim byli ci przodkowie. Oczywiście tym punktem wyjścia do poznania tej historii rodzinnej są przedmioty, jakie przechowuje się w domu, związane oczywiście z przodkami. Tutaj widzimy, że Te pamiątki mogą mieć różnoraką formę, postać. Widzimy, że to może być fotografia, to może być jakiś dokument, jakiś element odzieży, jakieś odznaczenie. Więc to wszystko oczywiście um, uczniowie na lekcji poznają, że to są tego typu pamiątki, że to nie muszą być jakieś skarby jak ze statku pirackiego, bo takie pewnie może być też wyobrażenie jakiejś pamiątki w głowie młodego człowieka. No więc tutaj widzimy, że nawet takie proste przedmioty, które być może ignorujemy na co dzień, będąc w wieku czwartoklasisty, też już są pamiątkami rodzinnymi. No właśnie, czyli takie pierwsze zadanie tutaj widzimy dla uczniów z tymi pamiątkami do odszukania w domu rodzinnym, do porozmawiania na ten temat z krewnymi. No i do tego pytania później w podręczniku wracamy w podsumowaniu tematu. Zobaczcie Państwo, jest na koniec tematu taka grupa poleceń, czy już umiesz, zatytułowana. No i mamy tutaj takie polecenie numer dwa. Odszukaj w domowym archiwum jedną z rodzinnych pamiątek, powiedz, jakich informacji dostarcza ona o Twoich bliskich. Tutaj widzimy, że jest to rozwinięcie tego polecenia właśnie wcześniejszego. Bardzo fajnie pomyślana aktywność dla, dla młodego człowieka, bo tutaj widzimy, że czwartoklasista prawdopodobnie po naszej lekcji będzie miał ochotę odszukać te tajemnice rodzinne, poszukać tych przedmiotów, dopytać swoich krewnych o, o swoich przodków, ale to jest tylko takie sprowokowanie nas do tego, żebyśmy jeszcze tą aktywność przenieśli z powrotem do naszej klasy lekcyjnej i jeszcze tego młodego człowieka bardziej zaangażowali. Dlatego, że jak już ten młody człowiek się dowie o tych pamiątkach, o tych przodkach, z którymi te pamiątki są związane, to fajnie by było, aby tę pamiątkę do szkoły taki młody człowiek mógł przynieść i zaprezentować swoim kolegom, koleżankom z klasy, nam krótką opowieść o tym przodku, o tym przedmiocie, co to jest za przedmiot, bo często te przedmioty, które są pamiątkami po naszych przodkach, już wyszły z takiego powszechnego użycia. No więc myślę, że to jest fajna okazja do tego, żeby właśnie młodego człowieka zachęcić do tego, aby poznał troszeczkę historię tych przedmiotów, oczywiście przodków, ale też zaprezentował się na forum klasy. No i tutaj proponuję Państwu właśnie taką metodę autoprezentacji. Jak już młodzi ludzie zdobędą tę wiedzę na temat pamiątek, na temat swoich krewnych, niech przyniosą do szkoły takie właśnie pojedyncze przedmioty. Jak Państwo widzicie z moich lekcji, tutaj zdjęcia nam się pojawiły.
Na ekranie, jak Państwo widzicie, to są różne przedmioty, i instrument muzyczny, i zegarek, i lampa, i hebel, i jakieś inne tutaj jeszcze rzeczy, więc zadaniem ucznia było nie tylko dowiedzieć się o tej przeszłości przodków, nie tylko odnaleźć pamiątkę, ale również przynieść ją do szkoły i opowiedzieć podczas lekcji innym na temat właśnie tych przodków, kim oni byli z zawodu, no bo taki przedmiot jak hebel to już determinuje nam zawód raczej, albo przynajmniej jakieś hobby, jakąś pasję naszego przodka. Przy okazji dzieci zobaczyły, jak wygląda hebel, większość z nich nie widziała takiego narzędzia wcześniej, więc jest to znakomita okazja do tego, żeby właśnie tą historię bardzo fajnie ożywić, a młodego człowieka zaktywizować. A oprócz tego on jeszcze nabywa umiejętności związanych z przemawianiem, zabieraniem głosu czy autoprezentacją, więc mamy tutaj kilka fajnych elementów razem zebranych podczas lekcji. Dzieciaki też mogą poczuć się w jakiś sposób wyróżnione, że zabierają głos na forum klasy, mogą się fajnie przedstawić innym kolegom, koleżankom właśnie poprzez historię swojej rodziny. Ponadto do tego tematu jeszcze możemy nawiązać, zaglądając do zeszytu ćwiczeń. Oprócz podręcznika często korzystamy z zeszytów ćwiczeń. No i tutaj wydawnictwo też przygotowało dla nas takie wsparcie, więc zerknijmy, co znajdziemy właśnie w zeszycie ćwiczeń do tego tematu. Tutaj ten wątek tradycji rodzinnych możemy jeszcze bardziej rozwinąć i w zeszycie ćwiczeń znajdziemy kolejne ciekawe polecenia rozwijające dla uczniów dotyczące tradycji rodzinnych. Tutaj widzimy na zdjęciu pracownię lutniczą i pytanie, jakie korzyści dla rodziny mogą płynąć z kultywowania tego typu tradycji. Oczywiście jaka to jest tradycja tutaj na zdjęciu przedstawiona, więc jak już nasi uczniowie, uczennice przyniosą te przedmioty do klasy, pokażą, zaprezentują tych przodków przez pryzmat właśnie tych przedmiotów, no to czasami może się okazać, że właśnie te przedmioty się wiążą z jakąś tradycją. Tak jak widzieliśmy skrzypce, ktoś przyniósł z moich uczniów, no właśnie, czy, czy to była jakaś tradycja rodzinna, muzykowanie, a może coś więcej niż muzykowanie, może to byli muzycy, tacy przez wielkie M. Więc tutaj zeszyt ćwiczeń nas naprowadza na kolejną aktywność właśnie związaną z tym wcześniejszym działaniem, jakie podjęliśmy z uczniami, żeby rozwinąć tutaj ten wątek poprzez pryzmat tradycji rodzinnych. No i to już oczywiście jest punkt wyjścia do tego, żeby w ogóle porozmawiać o tym, czym są tradycje, jaką one pełnią funkcję w naszym życiu, żeby właśnie zapytać, czy, czy, czy dzieci z rodzicami takie tradycje kultywują w swoich domach. No a oczywiście finalnym efektem tej naszej lekcji, jako już praca domowa, może być stworzenie właśnie drzewa genealogicznego. No i takie drzewo genealogiczne oczywiście może przybrać różną formę. Tutaj też mamy takie polecenia, zarówno właśnie w ćwiczeniach, do tego jest nawiązanie, jak i w podręczniku. Tutaj też znajdziemy właśnie takie przykładowe drzewo genealogiczne i poradnik, jak takie drzewo genealogiczne stworzyć samemu. Na kolejnych stronach w podręczniku również się znajduje. Więc mamy tutaj kilka takich punktów zaczepienia, jeżeli chodzi o tę lekcję. Pamiątki rodzinne, tradycje rodzinne, drzewo genealogiczne. To wszystko może fajnie zaktywizować młodego człowieka i przede wszystkim wyciągnąć go z ławki szkolnej, tak aby mógł coś podziałać, a nie tylko biernie odbierać. Druga lekcja, o której chciałem Państwu opowiedzieć i teraz właśnie zamierzam to zrobić, to lekcja również w klasie czwartej. Zostajemy z tym samym podręcznikiem w ręce i tym razem temat związany z pierwszymi Piastami. No i tutaj tak trochę kontrowersyjnie może dla niektórych z Państwa pojawił się taki nagłówek komiks pierwszych Piastów ze znakiem zapytania. Ja jestem autorem książek poświęconych możliwości wykorzystania komiksu historycznego na lekcji historii, więc tutaj podzielę się z Państwem również fragmentem doświadczeń, jakie zdobyłem w tym zakresie i zaproponuję właśnie Państwu coś takiego. Komiks pierwszych Piastów. Może brzmi tak troszeczkę właśnie w uszach niektórych z Państwa to nie do końca poważnie, no ale zerknijmy. Chodzi mi o temat pierwszy król Polski, gdzie uczniowie poznają dzieje naszego kraju związane z panowaniem Bolesława Chrobrego. No i oczywiście w tym temacie, zaglądając do podręcznika właśnie, no widzimy te najważniejsze fakty historyczne, ale oczywiście pojawia się też informacja o misji biskupa Wojciecha. No i mamy tutaj oczywiście wszystkie najważniejsze rzeczy wytłuszczone. Potem oczywiście mamy o zjeździe gnieźnieńskim, o relikwii. Mamy tutaj wytłumaczenie na marginesie, czym jest relikwia, czyli pojęcie jest jak najbardziej wyjaśnione. Mamy później tekst źródłowy dotyczący zjazdu gnieźnieńskiego i też pojawia się tutaj wątek biskupa już wtedy świętego Wojciecha w tym tekście źródłowym. No ale właśnie na kolejnej stronie podręcznika znajdziemy fragment drzwi gnieźnieńskich, jedną z kwater drzwi gnieźnieńskich. No i tutaj, jak Państwo pamiętacie, te drzwi gnieźnieńskie służyły temu, aby informować, zapoznawać ówczesnych mieszkańców naszego kraju z historią tego świętego. Więc czy te drzwi gnieźnieńskie to nie jest opowieść obrazkowa? Czy opowieść obrazkowa nie może być bardzo szybko przeistoczona w komiks historyczny? No, moim zdaniem może. I tak też próbuję to przedstawić swoim uczniom. Tutaj mamy ciekawe polecenie przy tej informacji na temat drzwi gnieźnieńskich w podręczniku. Obejrzyj kwatery z drzwi gnieźnieńskich, przedstaw przebieg misji świętego Wojciecha w Prusach. Czyli drzwi gnieźnieńskie tutaj są potraktowane jako taki pretekst do poznania biografii biskupa, a później świętego Wojciecha. No i dlaczego by tego właśnie nie wykorzystać? No więc jak to, jak to zrobić? Jak te drzwi gnieźnieńskie teraz przeistoczyć właśnie w komiks? No a to jest kilka oczywiście sposobów. Najprostszy z nich Państwu pokażę i opiszę. Na stronie Polona, która jest to strona, która zawiera bardzo wiele materiałów archiwalnych, które są udostępnione na, najczęściej na, na takiej licencji wolnej, a więc możemy z nich korzystać bez żadnych problemów. Na tej stronie Polona znajdziemy dzieło historyka Joachima Lelewela, album rytownika polskiego. No i dzieło oczywiście z dziewiętnastego wieku. Wystarczy sobie wejść na stronę Polona, wpisać właśnie ten tytuł i możemy przeglądać zeskanowaną właśnie tą, tą pozycję. Na stronie osiemdziesiątej tej pozycji znajdziemy przerysowane drzwi gnieźnieńskie, tak jak tutaj Państwo widzicie po prawej stronie. Każda z kwater jest przedstawiona jako rysunek, już nie jako coś rzeźbionego w brązie, tylko właśnie jako rysunek. No i teraz mamy kilka możliwości. Najprosta, najprostsza możliwość, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego jako narracji obrazkowej na lekcji, to jest po prostu wydrukować sobie te drzwi gnieźnieńskie, pociąć te kwatery tak, aby każda kwatera była osobnym kadrem, osobnym obrazkiem. No i pierwsze zadanie, jakie możemy uczniom właśnie tutaj wskazać do wykonania, to jest ułóż te kwatery tak, aby ułożyły się one właśnie w pewien ciąg chronologiczny, aby opowiadały ten żywot świętego Wojciecha zgodnie z chronologią. No, dla ucznia to będzie oczywiście wyzwanie, bo będzie musiał tutaj zapoznać się z tym, z tym życiorysem. Tutaj możemy na różne sposoby to oczywiście zrobić, albo możemy opowiedzieć, albo możemy przeczytać, wskazać jakieś miejsce, do, gdzie uczniowie sami mogą zapoznać się z tym życiorysem, a potem właśnie ułożyć te obrazki w określonej kolejności chronologicznej. Ale możemy też inaczej podejść do sprawy. Jeżeli Chcielibyśmy zrobić komiks taki właśnie prawdziwy z tych drzwi gnieźnieńskich, no to możemy polecić tym naszym uczniom, aby nie tylko ułożyli te, te kwatery, albo zamiast w, w kolejności chronologicznej, albo zamiast układania tych kwater, żeby po prostu dopisali do tych kwater opisy i dialogi w komiksowych właśnie dymkach. To mogą być opisy narracyjne, czyli takie informujące, w jakim miejscu jesteśmy, albo co się odbywa, albo właśnie dialogi. No i uczniowie mogą to zrobić znowu na kilka sposobów. To jest właśnie fajne w komiksie, że mamy bardzo dużą wolność twórczą i znowu aktywizujemy naszych podopiecznych. No po pierwsze, mogą właśnie albo dorysować te dymki i tekst, korzystając z długopisu, pióra czy kredek, albo mogą to zrobić na komputerze, na telefonie, jeżeli im pozwolimy. Więc to może być zadanie na lekcję, wtedy możemy korzystać z długopisów, a może to być zadanie domowe i wtedy uczeń może takie kadry komiksowe pojedyncze stworzyć już za pomocą chociażby Painta, najprostszego programu, który jest w systemie Windows domyślny. No i to może wyglądać na przykład w ten sposób, prawda, że uczeń dostaje nie, nie całe drzwi do przerobienia na komiks, ale na przykład jedną, dwie kwatery, tak żeby nie zajęło mu to zbyt dużo czasu, aby to była przyjemność i zabawa, a nie coś trudnego i mozolnego do wykonania. Więc tutaj takie propozycje stworzone przez moich uczniów Państwu pokazuję, jak te drzwi gnieźnieńskie możemy przekształcić właśnie w komiks. Myślę, że pomysł warty uwagi i zachęcam do, do spróbowania właśnie popracowania taką, taką metodą. Przy okazji dodam, że takich momentów w naszym nauczaniu historii jest więcej, gdzie możemy korzystać właśnie z gotowych takich cyklów obrazkowych, które można łatwo przekształcić w komiks. Pomyślcie Państwo na przykład o tkaninie z Bayeux, opowiadającej o podboju Anglii. Pomyślcie Państwo o średniowiecznych miniaturach i o jeszcze innych dziełach malarskich, które można by właśnie potraktować jako narrację obrazkową, na przykład o różnych tryptykach chociażby. Kolejny pomysł, z którym tutaj się chcę z Państwem podzielić, to jest drama. Dramę korzystamy, z dramy korzystamy na różne sposoby, ale tutaj chcę Państwu zaproponować troszeczkę inny wariant niż nam się zazwyczaj kojarzy z dramą, mianowicie pisanie, prezentowanie przemówienia, listu, pozwu sądowego, ale w sprawie postaci historycznej, czyli taki rodzaj sądu nad postacią historyczną.
Uczniowie się wcielają w adwokatów, którzy mają bronić danej postaci, tłumaczyć jej motywację, jej zachowanie, decyzje, jakie podjęły. Natomiast inni uczniowie wcielają się w rolę prokuratorów i ich zadaniem jest oskarżać postaci historyczne, dowodzić, że popełniły błędy, że podjęły niekorzystne dla naszego narodu decyzje. Więc tutaj można w ten sposób również podejść do dramy. I zaproponuję tutaj Państwu dramę związaną z lekcją, którą przeprowadzamy w klasie siódmej szkoły podstawowej. No i w podręczniku znajdziemy taki temat związany z powstaniem styczniowym. Zajrzyjmy do środka, do tego podręcznika i no właśnie, tutaj zobaczmy jeszcze pierwszą stronę. Ziemie polskie na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego. I w tym temacie mamy tutaj na początek teksty źródłowe, króciutkie, dotyczące sytuacji Polaków no właśnie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, ale oprócz tego mamy tutaj taki podrozdział ku powstaniu i z tego tekstu oczywiście uczeń dowiaduje się, jak wygląda sytuacja na naszych ziemiach przed wybuchem powstania styczniowego, co nas pcha do tego powstania, ale mamy też bardzo fajnie tutaj rozrysowany ten podział naszego społeczeństwa, jaki istniał wówczas na białych i czerwonych. No i pod spodem pojawia się postać tragiczna, postać Aleksandra Wielopolskiego. Jest ona tutaj wzmiankowana poniżej, w trzeciej linijce pod tym tutaj diagramem. No i oczywiście możemy wykorzystać ten moment lekcji na właśnie taką debatę, na taką dramę może nawet, czy Wielopolski słusznie zarządził brankę, wywołując, chcąc nie chcąc, wywołując powstanie styczniowe, czy też niesłusznie, czy był patriotą, czy był zdrajcą. No i tutaj, tak jak powiedziałem, albo to może być debata, albo to może być drama, gdzie uczniowie się wcielają właśnie w postać prokuratora, adwokata, a może samego Wielopolskiego i załóżmy na przykład posłów, którzy go oskarżają albo bronią, więc jego decyzji. Więc tutaj mamy taką okazję, z której myślę, że warto, warto skorzystać. Uczniowie biorący udział w takiej dramie nabywają znowu kompetencji związanych z przemówieniem, z prezentacją poglądów, z argumentacją, więc tutaj oczywiście już mamy do czynienia z uczniami klasy siódmej, wcześniej mówiliśmy o klasie czwartej, więc tutaj myślę, że już możemy liczyć na to, że takie umiejętności warto kształtować i że już są jakieś podstawy ku temu, aby takie umiejętności można było właśnie kształtować. Przy okazji też zerknijmy, że podręcznik też już troszeczkę inaczej prezentuje te treści niż to miało miejsce w stosunku do uczniów klasy czwartej. Już to jest takie mniej dziecięce, a trochę bardziej już poważne, bo uczeń dorósł, a podręcznik, podręcznik wraz z nim też się zmienia. No i tutaj na zdjęciu pokazywałem Państwu uczennicę ubraną w togę. Zupełnie celowo takie zdjęcie wybrałem, bo w szkole, w której takie dramy z uczniami przygotowywaliśmy, wraz z polonistkami doszliśmy do wniosku, że warto rzeczywiście uczniów poprzebierać w takie togi, żeby oni wczuli się w tę rolę adwokatów czy prokuratorów i no, wykonali swoją robotę na jak najbardziej na poważnie. Okazało też się, że jeden z rodziców pracuje w sądzie, no i udało nam się taką dramę odbyć na sali sądowej, co jeszcze bardziej sprawiło, że dla uczniów udział w tej dramie był naprawdę nie lada przeżyciem. Więc może u Państwa też by się dało poszukać takiej współpracy z wymiarem sprawiedliwości lokalnym i taką dramę właśnie przeprowadzić na terenie takiej placówki. A jeżeli nie, to zawsze możemy to zrobić w klasie w naszej szkole. Tak również pracowałem i też to przynosiło zawsze pozytywy. Poloniści, którzy wymyślili w mojej szkole ten sposób pracy, zaczynali od bajek, czyli dzieciaki po prostu miały bronić i oskarżać postacie z bajek. Ja to zaadaptowałem właśnie do lekcji historii, co również Państwu polecam. A jeżeli Państwo troszeczkę się nie czujecie na siłach, żeby taką dramę zrobić, jeżeli Państwo macie wątpliwości, że może nie wszyscy są zaangażowani w takiej dramie, uczniowie, nie wszyscy uczniowie z klasy i co wtedy, co zresztą, będą się nudzić, może się nie sprawdzą jako publiczność sądowa, no to mam jeszcze jeden pomysł modyfikujący tę, tę formę pracy. Taką dramę sprowadzoną właśnie do dyskusji, ale dyskusji korespondencyjnej, debaty korespondencyjnej. Jeżeli chcielibyśmy pociągnąć ten wątek, jeżeli Państwo czujecie, że warto, aby uczniowie się wcielali w rolę prokuratora, adwokata postaci historycznej, ale uważacie, że nie uda się Wam zaangażować całej klasy jednakowo, że to jest zbyt wielkie przedsięwzięcie logistyczne na przykład, albo że szkoda czasu na takie działania, bo nie macie wystarczającej ilości godzin, to zaproponuję Państwu debatę korespondencyjną w takim razie. Tutaj również będą, będą się uczniowie wcielać w prokuratora i adwokata, ale nieco inaczej. Zobaczmy, jak ona wygląda. Przede wszystkim ta debata, podobnie jak wcześniejsza forma pracy, Kształtuje umiejętność prezentowania swoich poglądów oraz ich obrony. To już powiedziałem wcześniej. Na czym polega ta debata korespondencyjna? Tutaj nie robimy żadnej rewolucji. Uczniowie siedzą w ławkach, tak jak zazwyczaj na lekcji, ale dzielimy ich na właśnie takie pary, czyli w dwuosobowych takich małych zespołach będą uczniowie pracowali. Na czym będzie polegać ich praca? Zapisujemy jakiś problem do dyskusji na tablicy, na przykład Stanisław Poniatowski, ocena rządów, tak? Albo patriota, czy zdrajca, może nie wiem, geniusz polityki, a może nieudacznik. Tutaj możemy różne oczywiście sformułowania zastosować. Co będzie zadaniem uczniów? Zadaniem uczniów pracujących w parach jest wcielenie się właśnie w tę rolę, tak jak to było w przypadku dramy, czyli jeden z uczniów będzie adwokatem, jego zadaniem będzie wymyślić argumenty broniące tej postaci historycznej, a drugi będzie prokuratorem. Jego zadaniem będzie dostarczyć argumentów właśnie no, przemawiających na niekorzyść tej postaci historycznej. Jak się odbywa taka debata? No, w ciszy i skupieniu. Jeden uczeń zapisuje na kartce jedno, dwa zdania zawierające właśnie swoje argumenty i przekazuje koledze, koleżance. Natomiast ten drugi zapoznaje się z tym, co napisał jego kolega i odpowiada, również zapisując kontrargumenty. I tak tyle razy, ile ustalimy z uczniami, odbywają się te rundy i wymiana tych argumentów za i przeciw. I mamy wszystko zrobione w, myślę, że krótkim czasie i bez rewolucji, a myślę, że z równie dobrym skutkiem, jeżeli chodzi o rozwijanie umiejętności uczniów. Tyle do dzisiaj miałem Państwu do powiedzenia. Zachęcam Państwa do zaglądania do podręczników wydawnictwa M A C Edukacja i do poszukiwania właśnie nowych form nauczania. Czasami warto spróbować czegoś, czego jeszcze nie próbowaliśmy. Zawsze jest szansa, że wzbogaci to nasze lekcje i da nam satysfakcję. Dziękuję bardzo za uwagę.